Hejka, tu Blade, super, że jesteście, zapraszam was na kolejny filmik. A dzisiaj zaprezentuję po raz kolejny mój komputer stacjonarny z Pro 2002 z płytą główną marki ASRock N68C UCC. Po dołożeniu karty Wi-Fi na PCI Express X1. Ale zanim zaczniemy zaprezentować kartę Wi-Fi, zaprezentuję teraz ten w pudełku i zestawie. Oprócz tego oczywiście, bo ta karta sama z antenką jest już zamontowana do tego komputera stacjonarnego. To właśnie kupiłem na Allegro za 94 zł. Za paczkomatu InPost za darmo. Kompatybilny z Windowsem 10. Uaktualnienie do komputera z AC, zaawansowanym Wi-Fi AC. To jest właśnie TP-LINK AC600 Archer T2E. W tym jest 2,6 GHz do 200 megabitów na sekundę, a 5 GHz do 433 MHz. Znaczy nie, megabitów na sekundę. MIMO to jest taka technologia streamowania. WPA3 to jest ochrona, zaawansowana ochrona WPA3. A tu są śledzie. Obsługuje do nawet nie tylko standardowy profil, ale do komputerów z niskim profilem też można, też obsługuje. Jest właśnie w zestawie śledź niskoprofilowy śledź do tej karty Wi-Fi. Tak właśnie to, a w zestawie jest karta Wi-Fi, śledź niskoprofilowy, szybka instrukcja o instalacji sterownika i płytka CD. Specyfikacja. Standardy IEEE 802.11 B, G, N 2,4 GHz. IEEE 802 11A N AC 5 GHz. Interfejs PCI Express X1. Antena. Jedna potężna antena odkręcana. LED status. Zabezpieczenie WEP, WPA, WPA2, WPA3, WPA PSK, WPA2 PSK i WPA3 SAE. No, to wszystko, co wiemy. To też wszystko, co wiemy, bo ja już to czytałem. Oczywiście przetłumaczyłem po polsku, bo to jest niestety po angielsku napisane. Dobra, teraz zobaczmy, co w środku. W zestawie jest. Chwileczkę. To jest informacja dla użytkowników o pozbyciu się urządzeń elektrycznych i elektronicznych. Dotyczy gospodarstw domowych. Tutaj mamy częstotliwość pracy i maksymalna moc wyjściowa. A tutaj mamy od 2400 MHz do 2483,5 MHz, 20 dB metr. Czy jakoś tak. Nie, może nie pamiętam chyba. 5150 MHz do 5250 MHz. Indoor tylko dla wewnątrz 23 dB. 5250 MHz do 5350 MHz. Także tak samo co na drugim, czyli też tylko dla wewnętrznych i też 23. 5470 MHz do 5725 MHz, 30 dB. I 5470 MHz do 5725 MHz i tym razem 2023, tym razem 23 dB to tylko dla takiej karty Wi-Fi, tylko tej.
Telefoniczny DS, tylko telefoniczny DSL 1880 MHz do 1900 MHz, 24 dB Conducted Power. Dobra. To wszystko. I jeszcze zobaczmy jeszcze coś w pudełku. Tutaj mamy szybka instrukcja instalacji. Oczywiście w wszystkich językach. Albo jeszcze sprawdźmy. Tak, w wszystkich językach to jest. Płytka instalacyjna CD i szybka instalacja sterownika, tylko jest w angielsku tylko. W tym była karta Wi-Fi i w tym też była ten antenka, duża antena, potężna antena, nie odkręcana. A tutaj mamy śledź niskoprofilowy do tej karty Wi-Fi właśnie. No dobra. To teraz pokażę wam, zaprezentuję teraz kartę Wi-Fi. Co jest, co jak właśnie podłączyłem do komputera stacjonarnego. O, no jak widzicie, jest podłączony. Tu jest podłączona karta Wi-Fi. Oczywiście no niestety musiałem przylepić taśmą izolacyjną. Chciałem przykręcić śrubką, ale niestety przez tą budowę niestety za duża dziurka się zrobiła. Wkręciło się, ale nie do końca się ruszało, zalatowało się, bo niestety odstaje niestety ta od tej cholernej obudowy. I się do tego odłącza, do tego jeszcze. No. I pokażę wam antenkę. Albo chwileczkę. Pokażę wam. No jak widać, tu jak widać antenka widać to jest. To jest antenka do tej karty Wi-Fi. I zielona dioda to jest status sieci Wi-Fi. No dobra. Teraz pokażę wam, jak to działa teraz. Ta karta Wi-Fi w tym komputerze na PCI Express X1 w tym komputerze stacjonarnym.
A few moments later.
No dobra, Hers. Już mam uruchomiony komputer. Sprawdzimy jak to, najpierw sterowniki. Klikamy w ten komputer, zarządzaj. Prawym przyciskiem myszy oczywiście, klikamy, że wybieramy zarządzaj. Maksymalizujemy. Menedżer urządzeń. A teraz zobaczmy w karty sieciowej. Jak widać, to jest karta sieciowa Wi-Fi od TP-LINK AC600. Realtek 8821C, Wireless LAN 802 11 AC, PCIe nic. To jest właśnie ten sterownik karty sieciowej Wi-Fi na PCI Express X1. Dobra, zamykamy. Tutaj zobacz, jak widać, to jest Wi-Fi. Mam w tej chwili, zawsze jest mam w tej chwili połączony przez Wi-Fi z modemu kablowego, czyli tą sieć właśnie, co widzicie, co pokazuję kursorem myszki. Dobra, klikamy jeszcze menedżer zadań, wydajność. A, chwileczkę, coś, jakiś wykrzyknik. Dobra. A, to NetDriver, to nieważne. Tu mamy Vista, tu mamy Wi-Fi. To jest właśnie Realtek 8821C, Wireless LAN 802 11 AC, PCIe nic. W tej chwili mamy wysyłanie 0 kilobitów na godzinę. Znaczy nie, przepraszam. Kilobitów na sekundę i odbieranie tak samo, czyli 0 kilobitów na sekundę. Bo w tej chwili nic nie robię w internecie. A było 8 kilobitów na sekundę, teraz znowu 0. Bo ja teraz w tej chwili tylko filmik nagrywam. Nie korzystam teraz z internetu nic. Wysyła się, odbiera tylko wtedy, jak korzystam coś z internetu. Czy na przykład przeglądarki internetowej, albo jak gram w gry ze Steama. To wtedy. Albo jak coś jakieś aktualizacji, pobieranie aktualizacji. To wtedy będzie się pokazywało i wysyłanie, i odbieranie. Tutaj mamy nazwa karty Wi-Fi, identyfikator sheet, typ połączenia 802.11 AC, adres IPv4 192 168 017. Siła sygnału mamy nawet maksymalna. Najlepsza jakość. Najlepsza siła sygnału i tego w sieci Wi-Fi. Dobra. Zamykamy. Dobra. Zamiast YouTube włączania, jeśli chodzi o sprawdzenie film internetów, filmików, bo i tak wszystko staje, wiem, że 3 działa.
Nie muszę ze względu na dołożenie karty Wi-Fi. Tym razem nie chodzi o procesor, nie o pamięć RAM, nie o kartę graficzną, ani o całą płytę główną, ani o podłączenie monitora, tylko do podłożeniu karty. Tym razem chodziło tylko o kartę Wi-Fi, nic więcej. Na PCI Express X1. Karta sieciowa Wi-Fi tylko. Więc włączam wiersz polecenia. Maksymalizujemy. Wpiszemy komendę ipconfig. No jak widzicie, tutaj mamy Wireless LAN Adapter Wi-Fi, IPv4, adres 192, 168, 017, maska podsieci 255, 255, 255, 0 i ten default gateway, czyli brama domyślna 192, 168, 01. Dobra, teraz pingujemy najpierw WPPL. Sprawdzimy, czy internet jest. No jak widzicie, pinguje się, bo internet na pewno jest, bo ja sprawdziłem. Internet doskonale lepiej działa, zdecydowanie lepiej działa. Tu mamy wysyłanie 4, odbiera 4, ten los, czyli odrzucone, czyli 0, 0% loss, czyli 0%, czekaj chwilę, 0% odrzucenia. Minimum 19 ms, maksimum 65 ms, average 37 ms. Dobra, teraz pingujemy adres IP. 192, 198, 0, 17 i Enter. Ale za to ani minimum, ani maksimum, ani average 0 dalej. Za to jest 0. Bo wpisałem nie ping, ale nie WPP, tylko adres IP4, IPv4 tym razem wpisałem. Dobra, to teraz wpisujemy adres IP bramy. Wpisujemy adres bramy domyślnej.
No jak widzicie, minimum 3 ms, maksimum 6 ms i average 4 ms. To wszystko widzicie, jak to działa ta karta Wi-Fi. Dobra. Zamykamy wiersz poleceń. I tak właśnie prezentuje się ta karta sieciowa Wi-Fi na PCI Express X1 marki TP-LINK AC600 Archer T2E. Ok, to już koniec tego filmiku. Jeżeli wam podoba się ten filmik o komputerze stacjonarnym z Pro 2002 z czarnej obudowie z płytą główną marki ASRock N63 UCC po dołożeniu karty Wi-Fi na PCI Express X1, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Dzięki, do zobaczenia, cześć i papa! Pa.